Czy wiesz, że w 325 roku po Chrystusie w jednym pokoju grupa ludzi mogła zmienić oblicze Boga na zawsze? To, co stało się w Nicei, wciąż wpływa na twoją wiarę dzisiaj. W historii chrześcijaństwa istnieją momenty, które na zawsze zmieniły oblicze wiary. Jednym z najważniejszych, a zarazem najbardziej kontrowersyjnych był Sobór w Nicei w 325 roku po Chrystusie. To wydarzenie, które oficjalnie miało zjednoczyć Kościół, w rzeczywistości wprowadziło zmiany tak głębokie, że wielu współczesnych chrześcijan nawet nie zdaje sobie sprawy z ich konsekwencji. Cesarz Konstantyn Wielki, który dopiero co wydał edykt mediolański, legalizując chrześcijaństwo w Imperium Rzymskim, stanął przed poważnym problemem. Kościół, zamiast być źródłem jedności, był rozdarty przez teologiczne spory. Najbardziej palącą kwestią była natura Jezusa Chrystusa. Czy był prawdziwym Bogiem, prawdziwym człowiekiem, czy może czymś pomiędzy? Ariusz, prezbiter z Aleksandrii, głosił, że Syn Boży był stworzony przez Ojca i dlatego nie mógł być równy Bogu Ojcu. Ta nauka, zwana arianizmem, zyskała ogromną popularność w całym cesarstwie. Z drugiej strony stał biskup Atanazy, który tworzył, że Jezus jest współistotny z Ojcem, prawdziwym Bogiem od wieków. Konstantyn, choć sam nie był jeszcze ochrzczony, zrozumiał, że ten spór może rozerwać jego imperium. Polityczna stabilność wymagała religijnej jedności. Dlatego zwołał pierwszy powszechny sobór w historii chrześcijaństwa, który miał się odbyć w mieście Nicei w dzisiejszej Turcji. Prawie 300 biskupów z całego znanego świata zjechało do Nicei. Każdy z nich reprezentował różne tradycje, kultury i interpretacje nauki Chrystusa. Cesarz osobiście otworzył obrady, podkreślając wagę podjęcia jednomyślnej decyzji. Jednak to, co działo się za zamkniętymi drzwiami, pozostaje jedną z największych tajemnic wczesnego chrześcijaństwa. Czy rzeczywiście wszyscy biskupi byli wolni w swoich decyzjach? Czy wpływ cesarski nie przesądził o wyniku obrad? A może prawda o tym, kim naprawdę jest Jezus Chrystus, została zmieniona na zawsze w imię politycznej wygody? Aby zrozumieć prawdziwą wagę Soboru Nicejskiego, musimy cofnąć się do początków chrześcijaństwa. Pierwsi uczniowie Jezusa nie mieli skomplikowanych formuł teologicznych. Oni po prostu wierzyli w to, czego doświadczyli, że Jezus z Nazaretu został ukrzyżowany, zmartwychwstał i jest Panem.
Apostoł Paweł w liście do Filipian pisze: On istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi. Te słowa napisane zaledwie 20 lat po śmierci Chrystusa pokazują, jak wczesni chrześcijanie postrzegali swojego Zbawiciela. Jednak w miarę upływu czasu i rozprzestrzeniania się chrześcijaństwa na tereny o różnych kulturach filozoficznych, pojawiły się pytania, które pierwsi uczniowie nie musieli sobie zadawać. Jak pogodzić wiarę w jednego Boga z czcią oddawaną Jezusowi? Czy można było być prawdziwym monoteistą i jednocześnie uznawać boskość Chrystusa? Ariusz, wykształcony w aleksandryjskiej szkole teologicznej, próbował rozwiązać ten problem w sposób, który wydawał się logiczny. Jeśli Bóg jest jeden i niepodzielny, to Jezus musi być w jakiś sposób mniejszy od Ojca. Był czas, kiedy go nie było, głosił Ariusz, odnosząc się do Syna Bożego. Ta formuła była prosta, zrozumiała i pozwalała zachować jedność Boga. Ale czy ta prostota nie kryła w sobie czegoś więcej? Czy nie była to próba dopasowania nieskończonego misterium Boga do ludzkich ograniczeń rozumu? Atanazy ostrzegał, że jeśli Jezus nie jest prawdziwym Bogiem, to Jego śmierć na krzyżu nie ma mocy zbawczej. Tylko Bóg może zbawić człowieka od grzechu i śmierci. Te teologiczne spory nie były jedynie akademickimi dyskusjami. Dotyczyły najgłębszej istoty chrześcijańskiej wiary, tego, kim naprawdę jest Jezus Chrystus i czy może nas zbawić. Kiedy biskupi przybyli do Nicei latem 325 roku, cesarz Konstantyn powitał ich z niespotykaną dotąd pompą. Palazzo cesarskie zostało udostępnione dla obrad, a każdy z hierarchów otrzymał miejsce godne swojego stanowiska. Jednak za tym przepychem kryła się twarda polityczna kalkulacja. Konstantyn doskonale rozumiał, że jedność religijna oznacza stabilność państwową. Jego cesarstwo, które niedawno przeżyło wojny domowe i prześladowania chrześcijan, potrzebowało spoiwa, które mogłoby połączyć miliony poddanych. Chrześcijaństwo, które już liczyło około 10% populacji imperium, wydawało się idealnym kandydatem. Jednak spór ariański groził zniszczeniem tych planów. Miasta były podzielone, rodziny skłócone, a niektóre prowincje znajdowały się na granicy otwartego konfliktu religijnego.
Arianie mieli swoich biskupów, ortodoksja swoich. Każda strona twierdziła, że reprezentuje prawdziwą naukę Chrystusa. Jeśli interesuje Cię prawda o tym, jak polityka wpłynęła na wiarę, zapisz się do naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odkryć. Cesarz nie ukrywał, że oczekuje jednomyślnej decyzji. Jego słowa, wypowiedziane na otwarcie soboru, brzmiały jak polecenie: Niechaj Bóg przez was pomoże mi znaleźć rozwiązanie tego problemu. Ale czy to była prośba, czy raczej dyskretna groźba? Historycy do dziś spierają się o rzeczywistą rolę Konstantyna w obradach. Oficjalnie cesarz nie brał udziału w teologicznych dyskusjach. Nieoficjalnie jednak jego obecność była odczuwalna przy każdej decyzji. Biskupi wiedzieli, że od ich wyboru zależy nie tylko przyszłość Kościoła, ale także ich własna pozycja w cesarstwie. Ariusz, choć miał wielu zwolenników, szybko znalazł się w defensywie. Jego nauka została przedstawiona jako zagrożenie dla jedności Kościoła i stabilności państwa. Czy jednak rzeczywiście była błędna, czy może po prostu politycznie niewygodna? Ta różnica miała zadecydować o losie milionów wierzących na kolejne stulecia. Kluczowym momentem soboru stało się wprowadzenie słowa, które do dziś budzi kontrowersje. Homoousios, czyli współistotny. Ten grecki termin, który miał wyrazić relację między ojcem a synem, nie pojawił się nigdy wcześniej w chrześcijańskiej teologii w takim kontekście. Co więcej, był to termin używany przez filozofów pogańskich, szczególnie w szkołach platońskich. Biskup Hosjusz z Kordoby, bliski doradca cesarza, przedstawił projekt wyznania wiary, które miało zakończyć spór. Sformułowanie prawdziwego Boga z prawdziwego Boga, zrodzonego, niestworzonego, współistotnego z Ojcem, miało definitywnie odrzucić naukę ariańską. Jednak wielu biskupów miało wątpliwości co do tego niebiblijnego języka. Dlaczego Kościół, który przez 3 wieki opierał się na Piśmie Świętym i tradycji apostolskiej, nagle potrzebował nowych, filozoficznych terminów? Czy Ewangelia Jana, mówiąca Słowo było u Boga i Słowo było Bogiem, nie była wystarczająco jasna? Niektórzy biskupi argumentowali, że wprowadzanie pojęć nieznanych apostołom oznacza odejście od pierwotnej wiary. Eusebius z Cezarei, pierwszy historyk Kościoła, początkowo sprzeciwiał się nowej terminologii. Obawiał się, że słowo homoousios może prowadzić do błędnego zrozumienia Boga jako materialnej substancji. Jednak pod presją cesarza i większości biskupów ostatecznie zgodził się na kompromis.
Proces głosowania był równie kontrowersyjny, co sama formuła. Z około 300 biskupów tylko dwóch odmówiło podpisania wyznania wiary. Pozostali, nawet ci, którzy mieli wątpliwości, poparli dokument. Czy ta niemal jednomyślność świadczyła o prawdziwym przekonaniu, czy raczej o skuteczności cesarskich nacisków? Ariusz i dwóch biskupów, którzy odmówili podpisania, zostali skazani na wygnanie. Ich pisma zostały nakazem spalone, a każdy, kto je przechowywał, podlegał karze śmierci. Historia, jak wiadomo, pisze zwycięzcy, ale co działo się z tymi, których głos został uciszony? To, co wydarzyło się bezpośrednio po Soborze Nicejskim, ujawnia prawdziwą naturę tych decyzji. Konstantyn, który tak gorliwie popierał ortodoksyjne wyznanie wiary, zaledwie 2 lata później przywrócił Ariusza z wygnania. Cesarz, najwyraźniej przekonany przez zwolenników ariańskich, zaczął prześladować tych samych biskupów, których wcześniej wspierał. Atanazy, główny obrońca nicejskiego wyznania wiary, został skazany na wygnanie nie raz, ale 5 razy przez różnych cesarzy. Spędził 17 lat swojego życia z dala od Aleksandrii, ukrywając się na pustyni wśród mnichów. Czy to nie dziwne, że prawdziwa wiara wymagała takiej przemocy do swojego utrzymania? Kolejni cesarze, Konstancjusz II, Walens, wyraźnie popierali arianizm. Większość biskupów na wschodzie cesarstwa przyjęła ariańskie lub półariańskie stanowisko. Święty Hieronim, wielki biblista IV wieku, napisał słynne słowa: Świat jęknął i zdziwił się, że stał się ariański. Jeśli nicejska ortodoksja była tak oczywista, dlaczego większość Kościoła od niej odstąpiła? Historia pokazuje, że prawdziwy zwrot nastąpił dopiero za panowania cesarza Teodozjusza I na końcu IV wieku. To on ostatecznie uczynił nicejskie chrześcijaństwo religią państwową i rozpoczął systematyczną walkę z arianizmem. Kodeks teodozjański wprowadził surowe kary za herezję, konfiskatę majątku, utratę urzędów, a nawet karę śmierci. Czy możemy mówić o prawdziwej wierze, gdy była ona narzucana siłą miecza? Czy decyzje teologiczne podejmowane pod groźbą represji mogą być uważane za inspirowane przez Ducha Świętego?
Te pytania nie są jedynie historyczne, dotykają samej istoty tego, czym jest autentyczna wiara chrześcijańska. Barbarian Tribes, szczególnie Goci i Wandalowie, którzy przyjęli chrześcijaństwo od ariańskich misjonarzy, przez stulecia zachowywali swoją wiarę. Dopiero podboje frankijskie i polityka Kościoła Rzymskiego ostatecznie wykorzeniły arianizm z Europy. Ale czy wykorzenienie błędu, czy zwyciężenie prawdy? Jednym z najbardziej niepokojących aspektów Soboru Nicejskiego jest sposób, w jaki zostały zniszczone źródła historyczne. Pisma Ariusza, które miały przedstawiać jego poglądy, zostały systematycznie niszczone przez kolejne stulecia. To, co dziś wiemy o jego nauce, pochodzi głównie od jego przeciwników. Czy możemy ufać relacjom tych, którzy go zwalczali? Współczesne odkrycia archeologiczne rzucają nowe światło na tę historię. W 1945 roku w Nag Hammadi w Egipcie odnaleziono bibliotekę wczesnochrześcijańskich tekstów, które ukrywano przed prześladowaniami. Wśród nich były pisma przedstawiające zupełnie inne obrazy Jezusa Chrystusa niż te, które zostały zatwierdzone w Nicei. Czy te teksty były rzeczywiście heretyckie, czy może przedstawiały autentyczne tradycje, które zostały stłumione? Ewangelia Tomasza, jeden z odkrytych tekstów, przedstawia Jezusa jako nauczyciela mądrości, który przyszedł obudzić w ludziach świadomość ich boskiej natury. Królestwo Boże jest wewnątrz was i zewnątrz was. Głoszą te słowa przypisywane Chrystusowi. Dlaczego taka nauka została uznana za niebezpieczną dla Kościoła? Badania patrystyczne ostatnich dziesięcioleci pokazują, że wczesne chrześcijaństwo było znacznie bardziej różnorodne niż sugerowały to oficjalne historie kościelne. Istniały wspólnoty, które widziały w Jezusie przede wszystkim proroka, inne skupiały się na jego ludzkiej naturze, jeszcze inne na boskiej. Czy Sobór Nicejski rzeczywiście wyjaśnił prawdę? Czy może po prostu wybrał jedną z wielu możliwych interpretacji? Szczególnie intrygujący jest fakt, że Konstantyn został ochrzczony dopiero na łożu śmierci przez biskupa ariańskiego. Cesarz, który zwołał sobór przeciwko arianizmowi, ostatecznie przyjął chrzest od jednego z jego zwolenników. Co to mówi o jego rzeczywistych przekonaniach religijnych? Czy nie jest możliwe, że polityczne motywy przeważyły nad duchowymi? Że jedność cesarstwa była ważniejsza niż prawda o naturze Boga?
Jedną z najgłębszych konsekwencji Soboru Nicejskiego było przekształcenie chrześcijaństwa z ruchu duchowego w instytucję polityczną. Przed Konstantynem chrześcijanie byli prześladowani, ale ich wiara była czysta. Nie było korzyści materialnych z bycia wyznawcą Chrystusa. Po Nicei wszystko się zmieniło. Biskupi stali się urzędnikami państwowymi, otrzymywali pensje z skarbu cesarskiego i mieli wpływ na politykę. Kościoły zaczęły gromadzić ogromne bogactwa, a funkcje duchowne stały się drogą do społecznego awansu. Czy taka zmiana nie zmieniła samej istoty chrześcijańskiej wiary? Jezus powiedział do Piłata: Królestwo moje nie jest z tego świata. Jan 18:36. Jednak po Nicei Kościół stał się nieodłączną częścią ziemskiego królestwa. Czy to nie było zdradą pierwotnego przesłania Chrystusa, który unikał politycznej władzy i wzywał do duchowej przemiany serc? Proces kanonizacji Pisma Świętego, który nastąpił w latach następnych po Soborze, również budzi pytania. Które księgi zostały włączone do kanonu biblijnego, a które odrzucone i dlaczego? Czy decyzje te były naprawdę inspirowane przez Ducha Świętego, czy może przez potrzeby polityczne nowej, państwowej religii? List do Hebrajczyków, który podkreśla znaczenie Jezusa jako wielkiego kapłana, został włączony do kanonu mimo wątpliwości co do jego autorstwa. Tymczasem Ewangelia Tomasza, która mogła pochodzić z I wieku, została odrzucona. Czyżby dlatego, że jej treść nie pasowała do nowej, instytucjonalnej wizji chrześcijaństwa? Święty Jan Chryzostom, jeden z wielkich ojców Kościoła, ostrzegał przed niebezpieczeństwami sojuszu z władzą świecką. Nic tak nie szkodzi Kościołowi jak miłość do chwały i władzy, pisał. Czy jego słowa nie były przepowiednią tego, co miało się wydarzyć w kolejnych stuleciach? Historia pokazuje, że każdy związek religii z władzą polityczną prowadził do korupcji obu stron. Czy Sobór Nicejski nie był początkiem tej zgubnej tendencji w chrześcijaństwie? Najbardziej szokującym odkryciem współczesnych badań jest to, jak różne były wczesne tradycje chrześcijańskie przed Soborem Nicejskim. W Syrii i Mezopotamii istniały wspólnoty, które przez stulecia zachowywały semickiego ducha pierwotnego chrześcijaństwa. Ich modlitwy były w aramejskim, języku Jezusa, a ich teologia różniła się znacznie od greckiej filozofii, która zdominowała Niceję.
Te wspólnoty widziały w Jezusie przede wszystkim Mesjasza żydowskiego, który przyszedł odnowić przymierze między Bogiem a jego ludem. Ich krystologia była prosta i biblijna. Jezus był Synem Bożym w sensie, w jakim rozumieli to pierwsi apostołowie, nie w kategoriach greckich spekulacji filozoficznych. Czy zapisujesz się do naszego kanału? Nie przegap kolejnych odkryć o ukrytej historii chrześcijaństwa. Koptyjski Kościół w Egipcie także zachował wiele tradycji, które zostały później uznane za heretyckie. Ich monastycyzm, który kwitł na pustyni, reprezentował duchowość skupioną na bezpośrednim doświadczeniu Boga, nie na skomplikowanych formułach dogmatycznych. Czy to przypadek, że wielu mnichów poparło Ariusza i sprzeciwiało się decyzjom soborowym? Szczególnie intrygujące są relacje między wczesnym chrześcijaństwem a gnostycyzmem. Choć Kościół odrzucił nauki gnostyckie jako heretyckie, współczesne badania pokazują, że granica między ortodoksją a gnostycyzmem nie była tak wyraźna, jak późniejsze pokolenia chciały wierzyć. Wielu wczesnych chrześcijańskich teologów, włączając Klemensa Aleksandryjskiego i Orygenesa, używało gnostycznej terminologii i koncepcji. Czy możliwe jest, że Sobór Nicejski nie tylko odrzucił arianizm, ale także systematycznie eliminował wszystkie te tradycje chrześcijańskie, które nie pasowały do nowego cesarskiego modelu religii? Czy w imię jedności nie została zniszczona bogata różnorodność pierwotnej wiary? Najważniejsze pytanie brzmi, czy Bóg rzeczywiście potrzebował ochrony cesarzy i filozoficznych formuł? Czy Duch Święty nie był wystarczająco mocny, by zachować prawdę bez politycznego wsparcia? Współczesna nauka biblijna rzuca nowe światło na pytania, które trapiły ojców Soboru Nicejskiego. Badania nad językiem greckim Nowego Testamentu pokazują, że słowa używane przez apostołów do opisania relacji między Ojcem a Synem były często wieloznaczne i mogły być interpretowane na różne sposoby. Słowo logos w Ewangelii Jana, tłumaczone jako słowo, miało w filozofii greckiej bardzo szerokie znaczenie. Dla stoików logos był racjonalnym prawem rządzącym wszechświatem. Dla Filona Aleksandryjskiego był pośrednikiem między transcendentnym Bogiem a materialnym światem. Czy apostoł Jan rzeczywiście miał na myśli to, co później interpretowali teologowie nicejscy?
Podobnie słowo theos, Bóg, w języku greckim mogło odnosić się do różnych poziomów boskości. W kulturze hellenistycznej istniała hierarchia istot boskich, od najwyższego Boga po mniejsze bóstwa i bohaterów. Czy Nowotestamentowi autorzy używali tego słowa w sensie absolutnym, czy raczej w kontekście tej kulturowej rzeczywistości? Najnowsze odkrycia papyrusów z pierwszych wieków pokazują, że wczesni chrześcijanie używali różnych sposobów pisania imienia Jezusa. Niektóre manuskrypty używają skrótów, które sugerują szczególną cześć, inne traktują je jak zwykłe imiona ludzkie. Czy te różnice nie wskazują na różnorodność wierzeń już w pierwszych pokoleniach chrześcijan? Badania nad Qumran i zwojami znad Morza Martwego ujawniły, że judaizm czasów Jezusa był znacznie bardziej różnorodny niż sądzono wcześniej. Istniały grupy, które wierzyły w dwie lub nawet trzy boskie postacie, które miały współdziałać w dziele zbawienia. Czy chrześcijańska wiara w Trójcę nie mogła wyrastać z tych żydowskich tradycji, a nie z greckiej filozofii? Te odkrycia sugerują, że spór ariański nie był jedynie akademicką dyskusją, ale dotykał fundamentalnych pytań o to, jak interpretować biblijne świadectwo o Jezusie Chrystusie. Czy ojcowie soborowi rzeczywiście rozstrzygnęli te kwestie, czy może po prostu narzucili jedną interpretację kosztem innych? Jeśli spojrzymy na długoterminowe konsekwencje Soboru Nicejskiego, zobaczymy wzorzec, który będzie się powtarzał przez całą historię chrześcijaństwa. Każdy kolejny sobór powszechny wprowadzał nowe dogmaty, nowe formuły i nowe podziały. Czy to przypadek, że każda próba zdefiniowania wiary prowadziła do nowych konfliktów? Sobór w Konstantynopolu w 381 roku dodał do nicejskiego wyznania wiary klauzulę o Duchu Świętym. Sobór w Efezie w 431 roku wprowadził tytuł Theotokos, rodzicielka Boga dla Maryi. Sobór w Chalcedonie w 451 roku zdefiniował doktrynę dwóch natur Chrystusa. Każda z tych decyzji prowadziła do schizm, które trwają do dziś. Kościoły orientalne, koptyjski, etiopski, syryjski odłączyły się od głównego nurtu chrześcijaństwa, bo nie mogły zaakceptować decyzji Chalcedonu. Czy ich odrzucenie oznaczało, że przez 1500 lat żyły w błędzie? Czy może nicejska ortodoksja nie była tak uniwersalna, jak twierdziła?
Wielka schizma między Wschodem a Zachodem w 1054 roku częściowo wynikała z różnic w interpretacji nicejskiego wyznania wiary. Zachód dodał słowo filiok i syna, twierdząc, że Duch Święty pochodzi od Ojca i Syna. Wschód protestował, że to narusza oryginal nicejską formułę. Czy Bóg rzeczywiście dzieli chrześcijan z powodu jednego słowa? Reformacja protestancka w XVI wieku kwestionowała nie tylko praktyki Kościoła katolickiego, ale także niektóre dogmaty soborowe. Reformatorzy głosili powrót do sola scriptura, tylko Pismo Święte jako źródło wiary. Czy ich sprzeciw wobec tradycji kościelnej nie był częściowo uzasadniony? Współczesny ruch ekumeniczny próbuje przezwyciężyć te historyczne podziały. Jednak pytanie pozostaje otwarte. Czy jedność chrześcijan może być osiągnięta przez powrót do formuł z IV wieku, czy może przez odnalezienie czegoś głębszego, pierwotnego ducha Ewangelii? Czy Jezus, który modlił się, aby wszyscy stanowili jedno, Jan 17:21, rzeczywiście miał na myśli jedność doktrynalną, czy raczej jedność w miłości i służbie? Gdy patrzymy na całą historię Soboru Nicejskiego, jedno pytanie dominuje nad wszystkimi innymi. Czy Kościół rzeczywiście zmienił Boga, czy może tylko sposób mówienia o Nim? Odpowiedź na to pytanie może zmienić nasze rozumienie całej chrześcijańskiej wiary. Jeśli przyjmiemy, że nicejskie wyznanie wiary było autentycznym wyjaśnieniem biblijnej prawdy, musimy zadać sobie pytanie o wszystkie te wspólnoty chrześcijańskie, które przez wieki żyły bez tych formuł. Czy byli oni w błędzie? Czy ich wiara była niepełna? Czy miliony chrześcijan, którzy nie znali słowa homoousios, nie mogli być prawdziwie zbawieni? Z drugiej strony, jeśli uznamy, że Sobór Nicejski wprowadził nowe elementy do chrześcijańskiej wiary, musimy zmierzyć się z pytaniem o ciągłość tradycji. Czy Kościół ma prawo do rozwijania doktryny? Czy jego rolą jest jedynie zachowanie tego, co otrzymał od apostołów? Współczesne chrześcijaństwo stoi przed paradoksem. Z jednej strony nicejskie wyznanie wiary jest recytowane w kościołach na całym świecie jako symbol jedności. Z drugiej strony istnieją setki denominacji chrześcijańskich, które interpretują te same słowa na różne sposoby. Czy ta różnorodność świadczy o bogactwie chrześcijańskiej tradycji, czy o jej fragmentacji? Może najważniejsze pytanie brzmi inaczej. Czy Bóg, który objawił się w Jezusie Chrystusie, naprawdę potrzebuje naszych definicji? Czy nieskończone misterium boskiej miłości może być zawarte w ludzkich formułach, choćby najdoskonalszych?
Prorok Izajasz pisał: moje myśli nie są waszymi myślami, ani wasze drogi moimi drogami. Jak wysoko są niebiosa nad ziemią, tak wysokie są moje drogi nad waszymi drogami i moje myśli nad waszymi myślami. Izajasz 55, 8, 9. Czy te słowa nie powinny czynić nas pokornymi wobec misterium Boga? Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży przez historię. Jeśli ten materiał otworzył przed wami nowe perspektywy, zapiszcie się do naszego kanału, udostępnijcie to wideo i oglądajcie kolejne treści, które pojawią się na waszym ekranie. Prawda zawsze jest warta poszukiwania, nawet jeśli prowadzi nas drogami, których się nie spodziewaliśmy.